Dzień dobry. Przyszedł czas, aby pokazać Wam moją nową, ulepszoną, odchudzoną wersję mojego EDC, dźwiganego codziennie, dźwiganego w mieście. Wprowadziłem parę modernizacji w stosunku do roku 2023. Trochę ulepszeń, trochę udogodnień i chcę Wam je teraz pokazać. Na początek rzecz, z którą wychodzi się zawsze z domu. To są klucze. Klucze, moje klucze z przymontowanym, zamontowanym do nich takim malutkim multitoolem, który ma aż 8 funkcji. Nie ściągam go nigdy, w ogóle mi nie przeszkadza, jest przydatny. W razie W, gdybym cokolwiek zgubił z moich narzędzi, które mam przy sobie, zawsze mogę otworzyć jakiś kapsel, coś wydłubać, coś przekręcić. No jest świetna sprawa, kosztuje grosze. Moje klucze są przyczepione na takiej esce, na karabinku dwustronnym, malutkim, ma 4 cm bodajże, nawet mniej chyba. Na długim pasku, na którego końcu znajduje się tak samo taka eska. A pasek jest dlatego taki długi, ponieważ często przypinam klucze do szlufki spodni z przodu, a klucze mogę schować do tylnej kieszeni, nie muszę mieć z przodu, w przedniej, ponieważ w przedniej mogę mieć jakieś inne graty. Dlatego jest taki w miarę odpowiedni długi ten pasek. Do tego paska, do tej eski, karabinka, mam jeszcze przyczepiony magnezik. Magnes, jak może niektórzy z Was widzieli kiedyś na filmie, pomógł mi wyciągnąć 2 złote, które mi wpadło w kratkę przed klatką. I od tamtej pory noszę ten magnezik. W sam raz, gdy odmontuję te klucze, coś mi wpadnie w kratkę, zawsze mogę posłużyć się tą tasiemką i tym magnesem, żeby to wyjąć. Myślę, że to jest fajny pomysł i bardzo praktyczny. Następną rzeczą, którą noszę, bez której nie wychodzę z domu, jest mój telefon. Mając telefon, tak prawdę mówiąc w mieście, nie potrzebujemy portfela, nie potrzebujemy latarki, ponieważ wszystko mamy w telefonie. W telefonie mamy latarkę, w telefonie mamy w aplikacjach karty płatnicze, Mamy wiele aplikacji, które nam pomagają żyć, ale ja oprócz tego, że nie muszę nosić portfela, zawsze płacę telefonem, już chyba od 2 lat nie potrafię, no nie chce mi się nosić gotówki, nie chce mi się płacić gotówką, dźwigać tego bilonu, wiecie. Ale zawsze w razie W mam tutaj, widzicie z tyłu, przyklejony taki ala portfelik, można to powiedzieć. Jest przyklejony do obudowy. Jest bardzo praktyczny, chociaż trzeba uważać, żeby nic nie zgubić. Jest tutaj mój dowód, chociaż widzicie, dokumenty też mam w mObywatel, też nie muszę dowodu nosić. Jest karta płatnicza, której też nie muszę nosić, ale ją mam. Jest plasterek, jeden mały, prosty plasterek. Mam tutaj jakieś drobne banknoty w razie W. Gdyby wchodząc do jakiegoś sklepu pani powiedziała, że im terminal nie działa albo że nie mają prądu, no to mam zawsze 2 dychy, 5 dych, żeby za coś zapłacić. To jest w razie W, ale z reguły nie noszę kasy. No i mam tutaj szkiełko powiększające, które jak wiecie jest dosyć przydatne, praktyczne. Mam, to noszę. Jeszcze mi się ani razu nie przydało, ale wiecie, jak to mówią, lepiej nosić niż się prosić i tak dalej. Ok, i to jest powiedzmy zawartość mojego telefonu, mojego portfela, mojej apteczki, także mojej awaryjnej latarki. Mamy drugą rzecz, bez której nie wychodzę z domu. Trzecią rzeczą, którą zawsze noszę przy sobie, idąc do miasta, bo gdy wyskakuję do sklepu, tego nie robię, jest mój niezmiennie ulubiony zegarek Casio DW291. Zegarek noszę już kilkanaście miesięcy, dzień w dzień, codziennie. Zobaczcie, trzeba się dobrze przyjrzeć, żeby zobaczyć ślady używania. Jak na razie jest niezniszczalny, działa dobrze. W przeciągu roku od momentu ustawienia go spóźnia się spieszy się 3 sekundy. Nie chce mi się tego przestawiać, bo po co?
Działa bardzo dobrze, bardzo polecam. Nie dosyć, że tą markę, to jeszcze ten model. Model jest niezniszczalny, bezel metalowy. Świetna sprawa. Jedyny minus to ta szybka, która leciutko, minimalnie pół milimetra wystaje i trzeba na nią uważać, żeby jej nie porysować. To jest trzecia rzecz, a nawet siódma, jeżeli by tak liczyć, którą noszę przy sobie. Następną rzeczą, którą zawsze mam przypiętą do moich kluczy, wychodząc do sklepu powiedzmy, no to jest ten Nextool Mini Pocket Knife. Jest to, można powiedzieć, podróba klasika SD wersji Alox Victorinoxa. Scyzoryczek ten ma bardzo dobre nożyczki. Naprawdę tnie, obcina wszystko rewelacyjnie. Ma nożyczki w stylu węgierowskim, na sprężynie zamontowanej w ramie, na miedzianych nitach, w obudowie aluminiowej, chociaż tutaj jest stalowy. Pilniczek jeszcze mi nie odleciał, co czasami pokazują inni, że ten pilniczek potrafi się odkleić, ponieważ on jest tak, wiecie, na ciepło wtopiony. Śrubokręcik płaski, który działa byle jak. Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że jest leciutko tutaj zaokrąglone są te krawędzie. No i wydaje mi się, że tak nie powinno być. I on się wtedy ślizga w śrubkach. Oczywiście nie w każdej, zależy od rozmiaru, ale dupy nie urywa ten śrubokręcik. Nożyk jak nożyk, bardzo ostry, bardzo fajny. Próbowałem nim obrać jabłko, ale tylko się wkurzałem. Oczywiście obrałem to jabłko, nie było żadnego problemu. No ale taki małolutki nożyczek nadaje się najlepiej do otwierania na przykład listu, bo tak prawdę mówiąc zastosowań do otwierania paczek czy czegoś innego, no to nie za bardzo w nim widzę, on jest bardzo delikatny, chociaż działa. Z braku laku jest to narzędzie, które działa i to bardzo dobrze działa. Zamontowałem tutaj takie troszeczkę większe kółeczko i mam to zawsze podpięte pod moje klucze. Następną rzeczą, którą zawsze noszę od ponad roku, jest moja ulubiona latareczka Fenixa E01 wersja druga. Już widzicie, troszeczkę poobijana, ponieważ też ją noszę przy kluczykach. Latareczka działa świetnie. Sporadycznie ją używam. Mam, bo mam. Zajmuje bardzo mało miejsca. Jest wodoszczelna. Można powiedzieć niezniszczalna. Samochód ją może przejechać śmiało, nic się jej nie stanie, ponieważ jest bardzo wytrzymała. I tą latareczkę także zawsze mam podpiętą tutaj pod klucze. To wszystko przypinam do szlufki spodni i chowam.
Jak widzicie, nie mam tutaj żadnego Victorinoxa, ponieważ może nie odzwyczajam się od Victorinoxów, bo to źle powiedziane, ponieważ mam ich no kilkadziesiąt, może nie, ale bardzo dużo. Próbuję pracować z innymi narzędziami, z innymi urządzeniami i znaleźć narzędzie, które będzie mi odpowiadać w 100%, którym narzędziem nie jest Victorinox. Następną rzeczą, którą noszę od niedawna, jest to rewelacyjna, rewelacyjna podróba Benchmade Pugout 535. Zrobiona prawie 1 do 1. Oczywiście są różnice. Dla laika to nie ma żadnych różnic. Jeżeli zobaczy ten nóż, weźmie dwa noże do ręki, to naprawdę nie zobaczy tych różnic. Nóż jest rewelacyjny. Waży 52 gramy. Ma klips Deep Carry. Zobaczcie, z kieszeni wystaje dosłownie niecały centymetr. Klips jest bardzo mocny. Nóż jest bardzo wygodny w trzymaniu. Przede wszystkim ta lekkość i lekkość pracy. Ja go już wyrobiłem. Po wyrobieniu około tygodnia nasmarowałem go. Później znowu go wyrabiałem. No, nóż jest rewelacyjny. Mimo tego, że to jest podróba, działa pięknie, działa płynnie, obcina, obiera. Zobaczcie. Głownia nienaruszona, a już troszkę przeszedł. Bardzo polecam ten nóż. Jeżeli macie możliwość, kupujcie. No wiecie, to nie jest tak, że zachęcam do kupywania podróby. Powiem tak, jeżeli cię nie stać na wydanie 7,5 stówy na oryginał, no to kup podróbę. Zobaczysz, czy ci będzie pasować. Jak ci będzie pasować ta podróba tam za powiedzmy 7 dych, za 6 dych, jak ci będzie pasować, jak ci się ten nóż spodoba, a odłożysz sobie pieniążki na oryginał, to kupisz oryginał. No ale tak w błoto wyrzucić 7,5 stówy, no to ja bym chyba nie chciał. Dlatego kupiłem taki za 50 zł. Czekałem z AliExpress około 10 dni. No jestem bardzo zadowolony, naprawdę. Następną rzeczą, jaką noszę w tylnej kieszeni spodni, oczywiście są chusteczki. Chusteczki to podstawa, chusteczki powinno nosić się zawsze. Czy się korzysta z toalety publicznej, Czy ubrudzi się ręce przez przypadek. Niektórzy używają mokrych chusteczek, ja wolę suche. Wygodniejsze w użyciu. Mogę spokojnie sobie oko przetrzeć, jeżeli coś mi wpadnie do oka. No a mokrą chusteczką taką nasyconą chemią jakąś, no to nie za bardzo. Nawet gdy nie mam płynu, wiecie jak to się robi, tak jak u dzieci, pluje się na chusteczkę, przeciera się i powiedzmy ręka, spodnie, bluzka jest czyste, w miarę czyste. Polecam chusteczki. Chusteczki nosić trzeba zawsze. Ostatnią rzeczą, jaką noszę ze sobą, zobaczcie jak to jest już mało w porównaniu do tego, co nosiłem w tamtym roku. I myślę jeszcze zrezygnować może z tej części, która jest zamontowana na obudowie, czyli tego przenośnego portfela, ale zobaczymy, zobaczymy. Na razie się sprawdza. Na razie to wszystko testuję od dłuższego czasu. Ostatnią rzeczą, którą zacząłem nosić, jest Nextool Mini Flagship w wersji brylokowej, z zamontowanym takim bryloczkiem, uchwytem, znanym z Victorinoxów. Słuchajcie, jest to rewelacyjny multitool. Naprawdę trochę się do niego przekonywałem. Jak wiecie, kupiłem go bardzo okazyjnie na OLX-ie. Kupiłem go jako nowy. Rzeczywiście był nowy. Jest to narzędzie, urządzenie, które działa świetnie. Po prostu świetnie. Jest to jeden z takich tak zwanych przyczynków, że zrezygnowałem z Deluxe Tinkera, z Handymana, ponieważ tu mam te same narzędzia, te same urządzenia w mniejszej obudowie. Nie martwię się, gdy on mi spadnie, ponieważ te okładziny są aluminiowe, malowane aluminium. Ogólnie on jest stalowy, stal nierdzewna. Nie martwię się, gdy mi spadnie, gdy go porysuję, gdy go gdzieś puknę, obiję. No ale wiecie, jak to jest z Victorinoxami. Te okładziny z Celidoru, chociaż ja się tak tym za bardzo już nie przejmuję, ale niektórych wprowadzają naprawdę w taką szewską, szewską furię, ponieważ rysują się od samego patrzenia. Ten multitulek mam zestaw dwóch otwieraczy, co jest świetnym rozwiązaniem.
Ma śrubokręt, który jest Philipsem z zamierzenia, ale działa. Wszystko działa na takich fajnych, dobrych, mocnych sprężynach. Jak długo zobaczymy. Na razie działa i nosi się fajnie. Mamy tu bardzo ostry nożyk. Mały. Także obierałem nim jabłko. Jest troszeczkę niewygodny w trzymaniu, w obieraniu, ale działa. Znowu do otwierania paczek jest rewelacyjny. Jakichś kartoników, przecinania taśmy jest bardzo fajny ze względu na ten czubek, który wszędzie wejdzie. Z tej strony jest tępy, zaokrąglony, a z tej strony jest bardzo ostry, z takim lekkim brzuszkiem. Bardzo fajna sprawa. Nawet chcąc przeciąć jakiś materiał, możemy śmiało wsadzić ten nóż pod materiał, wbić go, szarpnąć do siebie. Nóż nam nie zrobi krzywdy. Mówię na przykład o rękawie czy nogawce. No ale to są takie sporadyczne wypadki, wiadomo. Mamy tutaj pilniczek do metalu i do drewna. Pilniczek sam w sobie działa tak sobie, powiem szczerze. Na paznokciach nie za bardzo on działa. No trzeba użyć troszeczkę więcej siły. No widzicie, no coś tam działa, coś tam ściąga tego pazura. No ale tak jak ja to mówię, dupy nie urywa. Mamy tutaj śrubokręt płaski, który możemy także coś podważyć. Ogólnie narzędzie jest rewelacyjne. Bardzo polecam. Kosztuje nieduże pieniądze, jest bardzo praktyczny. Mały, nie jest za ciężki, bardzo wygodny, schowamy go wszędzie. Zobaczcie, w porównaniu do tej miniaturki, wielkościowo na długość prawie niczym się nie różni. Dodamy latareczkę i to jest taki zestaw przeżycia. Najprostszy, najlżejszy. Nie każdy nosi dodatkowy nóż. Ja ze względu na jego wielkość, wagę zacząłem nosić dodatkowy nóż. Nie noszę już Ruikę, a nosiłem Ruikę P801. No ten nóż jest rewelacyjny. Jak na razie jestem bardzo z niego zadowolony, mimo że jest to, zaznaczam, podróba. Z tym zegarkiem to się chyba nigdy nie rozstanę. O chusteczkach to nie będę wspominać. No i mój telefon, który ze mną przeżył już niejedną historię. Jak nie mam szczęścia do Samsungów, powiem Wam szczerze, że w przeciągu 3 lat miałem chyba 5. No jakieś takie mam głupie szczęście do telefonów, że zawsze coś mi spadnie, puknie. Albo się zepsuje, dwa razy reklamowałem, dwa razy to była moja wina. Ten telefon ma już ponad 2 lata. Działa rewelacyjnie. Nie mam z nim żadnych problemów. Bateria wytrzymuje prawie półtora dnia takiego normalnego używania. No to po co wymieniać? Wolę te pieniądze wydać na scyzoryk do kolekcji <laughs> niż na nowy telefon. Jeżeli ma służyć tylko do dzwonienia, to służy. To jest M12. Stary model, chyba model ma ze 4 lata. Ja go kupiłem ponad 2 lata temu. Bardzo dobry model. No i cóż. I to jest moje całe EDC, które noszę. Jak widzicie, od tamtego roku, od 2023, odchudziłem to moje EDC. Nie noszę już takich, można powiedzieć, zbędnych rzeczy. Chociaż dla niektórych można powiedzieć, że ten mini pocket knife dubluje się razem z tym multitoolem. Tylko że ja, wychodząc sobie do sklepu po bułeczki, zabieram klucze, bo muszę zamknąć mieszkanie, a że mam przypięty ten mini pocket knife, to go po prostu mam. A wychodząc na miasto, na jakiś dalszy spacer, wkładam sobie ten multitool, po prostu zaczepiam do kieszeni lub wkładam do malutkiej kieszonki jeansów, ponieważ pasuje tam idealnie i mam super narzędzie. To wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wypoczęliście po wakacjach. Co niektórzy, bo niektórzy musieli pracować. Ja miałem najwięcej 5 dni urlopu. To znaczy to nie był urlop, to było wolne, bo w tym roku jeszcze urlopu nie miałem. No ale przez 4 dni byłem na zlocie, odpoczywałem, było fajnie. Wszystkich pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania. Jeżeli macie jakieś swoje opinie, proszę piszcie w komentarzach. Ja przeważnie odpowiadam na wszystkie komentarze. Jeżeli są kulturalne, nie ma żadnego problemu. Trzymajcie się, hej, pozdrawiam wszystkich. Hej!